Hejka, hej kochani, witam się z Wami na moim kanale. Ja jestem Asia i zapraszam Was do obejrzenia tego filmu, a w nim pokażę Wam moich ulubieńców ostatnich dwóch miesięcy, lipca i sierpnia. Zaznaczę od razu, że niektórzy twórcy nagrywają ulubieńców kosmetycznych, ulubieńców różnych i tak dalej z podziałem na konkretne kategorie i ja owszem w tym filmie podzielę na kategorie, ale zrobię wszystko, czyli nawet powiem Wam o moich ulubionych butach, o serialach, czy właśnie kosmetykach, po które najczęściej sięgałam. No to kochani, przechodzimy już do rzeczy. Słuchajcie, zaczniemy od paznokietków, czyli nietypowo. Kolor, który najczęściej mogliście zauważyć na moich paznokciach. I tak, ja robię hybrydy, nieważne czy jest to szkodliwe, czy nie, mi służy, ja nie jestem w stanie zapuścić swoich naturalnych paznokci, jeśli nie założę hybrydy, tak się mówi, założę, tak? I chodzi bardziej o to, że ja mogę zapuścić swoje naturalne paznokcie, ale one po prostu urosną do pewnego momentu i później już będą się łamać, a na hybrydzie rosną jak szalone. I tak, ja jestem tą osobą, która ma hybrydę do jakiegoś czasu i później robi sobie przerwę i detoks. I jeśli używam właśnie jakiegoś koloru, to najczęściej jest to Aloha od Indigo, a jak robię sobie detoks, to ostatnio, ostatnio, no parę miesięcy temu kupiłam, ten właśnie najbardziej mi służy i to jest S O S After Hybrid Skills, bardzo fajny, używam go na co dzień na stópki, bardzo ładny, taki naturalny efekt on daje. Jest to taka, powiedzmy, odżywka, coś takiego, bardzo, bardzo ładnie, naturalnie i jeśli nie mam hybryd, to najczęściej właśnie ten efekt preferuję i lubię na swoich paznokietkach. Teraz jeśli chodzi o twarz, to słuchajcie, najczęściej używanym przeze mnie podkładem jest Lirene City Matte. Nie jest to, w ogóle zaznaczę od razu, że żadnego z tych produktów nie reklamuję w tej chwili. Są to moi ulubieńcy, moje preferencje, moje polecajki, nic tutaj <laughs> nie, nie jest, wiecie, sponsorowane, film i tak dalej. Ten podkład ja mam Toffee i używałam go głównie z tego względu, że po prostu kolor jest dla mnie idealny. Różnych miksów próbowałam. Próbowałam z A A, próbowałam tym, z tym Eveline'em i słuchajcie, jak używam samego tego, jest najlepiej. Także cóż mogę powiedzieć, pewnie jak za chwilę będę troszkę bledsza, no to y, zmienię preferencje i wrócę może do mojego ulubionego Eveline, ale na tą chwilę był to właśnie ten Lirene. Jeśli chodzi o utrwalenie tego makijażu, no to ten najbardziej lubię od Bell, Peach Powder i wiem, że można kupić online, więc na pewno się zaopatrzę w następne sztuki, ale też bardzo często sięgałam po ten od Wibo Aquamist i to jest taki, w, jak widzicie, w formie sypkiej produkt. Jak miałam taki bardzo świeży, taki świetlisty makijaż, mogliście zauważyć na niektórych filmach albo na Instagramie, tam też serdecznie Was zapraszam, To właśnie najczęściej było to Aqua Mist. On jest taki dużo, dużo delikatniejszy i daje taki efekt właśnie nawilżonej bardzo skóry. A kiedy chcę mieć pewność, że ten makijaż wytrzyma dłużej i będzie taki, wiecie, fajny, ale przez dłuższy okres czasu, to właśnie ten. No i ten w kamieniu, zobaczcie już jakie ma denko. Po prostu tutaj za chwileczkę nie będę miała w czym grzebać. Ale że ja sobie utrwalam buzię właśnie poprzez gąbeczkę. Od momentu jak zauważyłam, a właściwie Andziaks powiedziała o tym, że ona właśnie w ten sposób robi, to ja też tylko moją gąbeczką sobie robię, wiecie, w puderku, tak, i super to wygląda. Najczęstszym produktem na policzkach, jak mogli, moglibyście zauważyć, to właściwie ten mój make-up w ostatnim czasie się w ogóle nie zmienia. Nie eksperymentuję, a może to też kwestia moich przyzwyczajeń. Bardzo rzadko używam też rozświetlacza, chociaż były momenty, że używałam. I jeśli miałam rozświetlacz, to już Wam pokażę na szybciutko, to był to Turbo Highlight, ale z reguły po rozświetlacz nie sięgałam, a najczęściej na policzkach miałam właśnie ten produkt z Too Faced Sweet Pie. Bardzo, bardzo fajny, ja używam go w ten sposób, że po prostu wsadzam pędzel do środka i tu wszystkie te kolory sobie miksuję. Tutaj jest bronzer, niby rozświetlacz i taki róż i on daje właśnie taki bardzo fajny, naturalny efekt. A jeśli chodzi o róż na policzkach, tak stricte róż, róż, to używam z Glam Shopu Panna Młoda. Nie pokażę Wam tego produktu, bo niestety pokruszył mi się ostatnio i nie mam jak zaprezentować, a też mam już powoli denko. Także jeśli miałabym wybierać, to właśnie Panna Młoda na policzkach, a bronzer to jest właśnie ten produkt. Korektor. Korektor, chyba nikogo nie zaskoczę, Born This Way i ja mam kolorek Porcelain. Dzisiaj również sam ten korektor jest pod moimi oczami. Przerwa na chwilę wody. Nastąpiła chwileczka przerwy, dlatego że Kubuś potrzebował bateryjki. Tak, więc korektor to właśnie ten z Born This Way i słuchajcie, bardzo lubię ten efekt. Bardzo często mieszam też z innymi i na pewno pamiętacie, że ostatnio też wspominałam, że bardzo lubię Uno Momento. O, ten. Ale gdybym miała wybrać jeden korektor, to zdecydowanie padłoby na Too Faced i na pewno kupię sobie następną sztukę, bo ten niestety już mi się kończy. Teraz, kochani, przechodzimy dalej do produktów do ust. I to są produkty, o które najczęściej dostaję pytania. Asia, co masz na ustach? Albo co to za pomadka? Bez żadnego hej, cześć, cokolwiek, tylko co to za pomadka? <laughs> Nie lubię takiego czegoś, ale dobra, rozumiem, że nie chce Wam się nawet mi hej powiedzieć. Szkoda, ale no cóż.
Lovely Kylips i to jest kolor Sweetie. Bardzo często o tym wspomniałam i słuchajcie, to jest zupełny przypadek, że ja właśnie zaczęłam używać tego produktu <laughs> teraz tak intensywnie, ponieważ on był schowany w torebce i wyciągnęłam go teraz tutaj na moje stanowisko do malowania między innymi i właśnie najczęściej po niego sięgam. Również dziś mam go na ustach. A jeśli nie mam make-upu, to również bardzo często sięgam po ten produkt Winky Lux. Jak widzicie, w takim mocno fluo kolorze. On daje, to akurat mam, bo dzisiaj byłam w Rossmannie, on daje taki kolor i dodatkowo bardzo fajnie nawilża. Bardzo fajny jest ten produkt, kiedy jesteście osobami jak ja, które nie mają pigmentu w ustach, a jednak chcecie się poczuć tak, wiecie, fajnie, świeżo, dziewczęco i jakby, żeby te usta były trochę widoczne, to to jest właśnie produkt, po który najczęściej ostatnio sięgałam. Dalej przejdziemy sobie może do twarzy, bo tutaj mam trzy produkty. I tak, pierwszym produktem to na pewno jest to Biotine Slow Age Skin i to jest skoncentrowane serum ujędrniające pod oczy. Bardzo lubię to serum. Oczywiście zaznaczę, <laughs> że ja używam najpierw to, dobrze, powiem Wam może moje etapy pielęgnacji twarzy, czyli najpierw myję sobie buźkę, potem myję sobie pianką do mycia, potem sobie osuszam i ja zawsze chusteczkami to robię. Dzięki temu może nie mam całej twarzy wysypanej, bo jak używałam ręczniczków takich typowo do twarzy, to było dramatiko, więc przeszłam na chusteczki i jest naprawdę git, polecam. Więc najpierw używam tego, potem używam tego. Chyba nikogo nie zaskoczę, jeśli pokażę w tym filmie Eveline serum, które uwielbiam, peptydowe. Słuchajcie, kupiłam sobie następną sztukę, chociaż te zużycie jeszcze nie jest takie ogromne, ale używam chyba od tygodnia albo od dziesięciu dni gdzieś jakoś tak. Uwielbiam to serum, mam to z witaminą C, ale to z witaminą C daję tylko i wyłącznie na noc. Jak mam wybór, to i tak moja ręka najczęściej idzie właśnie po to serum. I ja, mimo tego, że mam to pod oczami, to ja to nakładam też również na całą twarz. Nic nie uczula, nie swędzą mnie oczy, nie bolą, nic się nie dzieje. Więc jakby na to serum pierwsze mam nałożone <laughs> również drugie. No i jeśli zaczynamy dzień, to jest to na pewno filtr, który idzie właśnie na to obydwa serum. I słuchajcie, ja używam również tego kremu na całą twarz, tutaj na moją drugą brodę i na szyjkę również. Na oczy, na powieki też. Pamiętajmy o tym, kochani, że również ta strefa musi być zabezpieczona przed promieniami słonecznymi. I te produkty z Nivei, miałam ten poprzedni, tutaj możecie zobaczyć zdjęcie, uwielbiam również ten produkt. Teraz zdecydowałam się na ten, I również jest bardzo fajny, jednak ten jest bardziej nawilżający. Tamten jest bardziej taki lekki, a ten jest bardziej nawilżający, ale obydwa są naprawdę super, nie uczulają i czuję, że moja skóra jest odpowiednio zaopiekowana. Dalej przechodzimy. Jeśli chodzi o zapachy i hmm, nieświeżość, no to pokażę Wam ten antyperspirant z Vichy. Słuchajcie, uwielbiam, tylko pamiętajcie, żeby wziąć sobie tą wersję, która nie brudzi ubrań. Dlatego, że wzięłam kiedyś odrobinę tańszą, tą, która też nie miała niby tego robić, ale jednak zostawiała białe ślady i wszystkie czarne rzeczy miały białe ślady. Więc pamiętajmy o tym, ja polecam serdecznie ten, on bardzo ładnie pachnie, on zabezpiecza moje paszki, nic tutaj się nie dzieje, jak czuję, wiecie, delikatną nieświeżość, to sobie przemywam, już nie nakładam tego dnia tego produktu bardzo często. Ja jestem super zadowolona. Osoby, które oglądają również moje vlogi, wiedzą, że skusiłam się na tańszą kulkę w Rossmannie z Nivei i jestem zupełnie z niej niezadowolona, nie używam, odstawiłam, pewnie trafi do śmietnika, no bo to jednak są takie produkty, których nikomu nie przekazujemy. Tutaj trzeba troszkę więcej zapłacić. Nikogo chyba w tym momencie nie zaskoczę, jak pokażę, że moim ulubionym zapachem ostatniego czasu jest właśnie Zara Sublime Epoque. Bardzo lubię ten zapach. To jest zamiennik Armani My Way. I wiecie, nie wchodźmy tutaj w preferencje kto, co i tak dalej. To są moi ulubieńcy, to są produkty i rzeczy, po które najczęściej ja sięgałam i oczywiście właśnie ten film jest o takiej tematyce. Kolejnym produktem, który najczęściej gościł u mnie i po który najczęściej sięgałam, to jest, słuchajcie, Ziaja masło kakaowe po prostu. Dla mnie daje super efekt nawilżonej skóry, bardzo ładnie pachnie i mam porównanie z droższymi produktami typu za sto złotych, takimi aptecznymi, właśnie z wyższej półki, i z tej średniej, i z tej najniższej cenowo i nie widzę zupełnie różnicy. Pamiętajmy, że bardzo dużą rolę odgrywa również nawodnienie naszego organizmu, więc pamiętajmy o właśnie, jak ja teraz, o tym, żeby napić się wystarczającej ilości wody i zadbać od środka również o nasz organizm. Także ten produkt najczęściej używałam do balsamowania swojego ciała, a do mycia <laughs> nikogo chyba nie zaskoczę, dlatego że we vlożkach również pokazywałam z Bee Beauty Strawberry and Mint. To jest po prostu, słuchajcie, z Biedronki, płyn do kąpieli o obłędnym zapachu, uwielbiam go. I słuchajcie, jak macie jakieś produkty, które dodatkowo nawilżają skórę tak, że nie musiałabym używać już balsamu po, to czekam na Wasze polecajki w komentarzach, ale ten żel pod prysznic naprawdę mi się sprawdzał. Nie zauważyłam jakiegoś, nie wiem, przesuszenia skóry, jak przy niektórych produktach, tych droższych również.
Także ja mogę szczerze polecić. Następna kategoria to biżuteria, kochani. I teraz tak, Pandorka na pewno, Apple Watch na pewno. I tutaj moje kolczyczki z Pandory, z Parfua. To jest biżu, który najczęściej mogliście zauważyć, plus ten wisiorek, który kupiłam w T K Maxie i to jest Ted Baker, takie delikatne serduszko. Tak, wiem, że Wy pytacie zawsze o ten naszyjnik z perełkami, z monetką. To jest Ania Kruk, kochani, i zapamiętajcie to raz, a dobrze, Ania Kruk, yy, właśnie tak, tam kupiłam. Buciki. Buciki też muszę wspomnieć, bo po prostu ja kocham buty. I że lato było kapryśne, to kochani klapki Skechersy i Birkenstocki. To były te, które najczęściej mogliście zauważyć na moich nogach. Birkenstocki koniecznie musiały wjechać, kiedy przyszła kontuzja kolana i wtedy potrzebowałam konkretnej stabilności, a jednak było za ciepło, żeby nosić jakieś trampki czy sneakersy. Ale właśnie, że raz zakładaliśmy te adidasy, sneakersy, raz sandały, bo raz było trzydzieści parę stopni, a raz było niecałe dwadzieścia. No to e, oczywiście na pewno wiecie, że pokażę tutaj Vansy, klasiki na platformie. Ja właśnie wolę te na wyższej podeszwie. Te klasyczne również miałam i zdecydowanym faworytem moim są te na platformie. A drugie, i tak wiecie, stanęłam przed szafką z butami, mówię, kurczę, na które najczęściej jeszcze? I drugie to właśnie były te Niza. Ja mam wersję pomarańczową, są różne kolory, bardzo, bardzo je lubię, one są lżejsze. Ja mam kolorową garderobę, jak wiecie, więc te pomarańczowe jak najbardziej mi do większości rzeczy pasowały. I ostatnią kategorią, o której chciałabym wspomnieć, to są, kochani, seriale. Moje ulubione, tak wiecie, lipiec, sierpień, to sobie myślałam, że na pewno Prawnik z Lincolna i na pewno Will Trent. I Prawnik z Lincolna Netflix, a Will Trent to na Disneyu możecie znaleźć. E, oczywiście <laughs> obydwa te seriale to jest tematyka prawnicza, gdzieś tam zagadki i tego typu sprawy. Ale takim innym serialem jest na pewno The Bear i to już jest kwestia taka gastronomiczna, ale też pokazuje interakcje ludzkie i relacje i taką kwestię rodzinną, która również może być często problematyczna. A jeśli chodzi o książki, nie mam żadnej polecajki. Cały czas <laughs> jestem w trakcie czytania tej. Jeszcze nic Wam na jej temat nie powiem. Również nie mam żadnego takiego filmu, który mocno by mi utkwił w pamięci i który mogłabym Wam polecić. Pokazuję na bieżąco zawsze we vlogach, więc jeśli coś we vlogach pokazywałam, polecałam, to nadal jest to aktualne, kochani. Słuchajcie, nagrywam trzeci raz fragment tego filmu, dlatego już zrobiłam tutaj konstrukcję z podglądem, żeby <laughs> widzieć, czy znowu nie urwało. Ale tak, to by było na tyle, jeśli chodzi o moje polecajki. Mogłabym jeszcze o jedzeniowych wspomnieć i na pewno byłby to serek wiejski od Piątnicy.
Co niektórzy mogą się w tej chwili uśmiechnąć, ale taka jest prawda. A do picia no to zdecydowanie kawa mrożona i biały Monster, bo to są moje, wiecie, smaki, moi ulubieńcy. Jeśli są jakieś kategorie, o których chcielibyście, żebym wspominała właśnie w ulubieńcach, no to oczywiście dajcie znać w komentarzach. Dajcie również znać o swoich polecajkach i swoich ulubieńcach. Jestem zawsze z Wami w komentarzach, wszystkie czytam. Także kochani, ja już w tej chwili będę kończyć. Widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!